Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski.pl. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I tak, mieliśmy tydzień temu rozmawiać o panu Rafale Piechu, bo gość pan Schmidt chciał się ustosunkować do wypowiedzi pana Piecha w tym programie, który ja nagrałem. No ale nie udało się, bo ja poprowadziłem rozmowę gdzieś w innym kierunku, więc dzisiaj zapowiedziany program na temat pana Rafała Piecha. Proszę bardzo.
No tak, ja chcę się odnieść do waszej rozmowy, czyli pana z panem Rafałem Piechem, takiej na żywo, ponieważ tam zostało poruszonych kilka takich punktów natury z takiej perspektywy doktrynalnej i ja w ogóle nie chciałbym się odnosić do tego wymiaru społecznego czy politycznego ruchu Polska jest jedna, czy Panem jest Jezus, stowarzyszenia. Natomiast właśnie do tych kwestii, które...
Przepraszam, wejdę panu w słowo, bo ja zarzuciłem, co oburzyło pana Piecha, że Panem jest Jezus, to wygląda na taki okrzyk protestancki.
No bo to jest okrzyk protestancki, ale nawet nie chodzi o samą ekspresję, czy tylko chodzi o to, co się za tym kryje. Otóż przygotowałem się specjalnie do tej naszej rozmowy. Na przykład mam przed sobą taką książkę Nowa ekumeniczna ewangelizacja. Czy możliwa jest wspólna katolicko-protestancka ewangelizacja? Marek Płodowski, to jest jego praca doktorska z lat 90. i dotyczy ruchu Światło-Życie. I tutaj krótki cytat z tego. Praktycznie ruch Światło-Życie głosi te prawdy najczęściej podczas 14-dniowych rekolekcji ewangelizacyjnych Oazy Nowego Życia, gdzie proponuje się ufną, pełną wiary modlitwę o przyjęcie Chrystusa jako osobistego Pana i Zbawiciela. Po szczerym wypowiedzeniu tej modlitwy uznaje się, że Chrystus rzeczywiście wszedł w życie osoby modlącej się. To jest herezja. Bo co to znaczy? Wcześniej ktoś był ochrzczony, to Chrystusa nie było w jego życiu? Nie? To jest jakby podstawowa kwestia i to jest kwintesencja ruchu pana Rafała Piecha, jego zaangażowania, czyli Panowanie Jezusa Chrystusa. Jak to było w moim życiu, bo to najlepiej odnieść się. To jest początek mojego wchodzenia w herezję, w zwiedzenie duchowe, stan wojenny w Polsce i taka modlitwa o przyjęcie Jezusa jako osobistego Pana i Zbawiciela. I modlił się nade mną pastor baptystyczny ze Szwecji, zielonoświątkowy, i katoliccy liderzy wspólnoty Nowe Życie w Krakowie, ojców Dominikanów. No i ja wypowiedziałem tą formułę, że przyjmuję Chrystusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela. I wtedy było takie proroctwo, które polega na tym, że Ty jesteś moim synem, ja dzisiaj Ciebie zrodziłem. I to jest po prostu fundamentalne kłamstwo. Fundamentalne, ponieważ Chrystus zaczyna panować w naszym życiu od momentu sakramentu chrztu. I wtedy już jest naszym osobistym Panem i w zasadzie w toku naszego życia, formacji rodzicielskiej, katechetycznej, w edukacji, w nauce wiary i tak dalej, w sakramentach mamy potwierdzać to panowanie, ale ono już jest w naszym życiu. Natomiast ten akt wyznania Chrystusa jako osobistego Pana i Zbawiciela to jest element tej doktryny metodystyczno-baptystycznej z XVII wieku, z pierwszych przebudzeń, John Wesley. I to jest taka herezja całkowitego uświęcenia i pewności zbawienia. O tej pewności zbawienia w formie takiej niby katolickiej, no, można znaleźć nauczania na przykład księdza Franciszka Blachnickiego na YouTube są obecne. I ja pamiętam z ruchu oazowego, jak była ewangelizacja, to jedno z podstawowych pytań: siostro, bracie, czy masz pewność zbawienia? Nie? Ponieważ na czym ta doktryna, ta herezja polega?
Znaczy, wejdę panu w słowo, że wtedy ksiądz Blachnicki posługiwał się metodą zaczerpniętą od protestantów amerykańskich.
Tak, od ruchu Agape. I to jest ta formacja pierwszego stopnia oazy, gdzie jest ten akt, jest w całości przejęta od protestantów i wydała fatalne owoce w postaci wielu odejść z Kościoła katolickiego, całego szeregu liderów oazowych i promocji charyzmatyzmu, bo to jakby otwiera na to doświadczenie. Ponieważ taka typowa ewangelizacja protestancko, niby katolicka, właśnie związana, to jest cały wykład teologiczny, to jest, nie ma czasu, żeby to omawiać w tym momencie, bo skupiamy się tylko na jednej rzeczywistości.
Więc ta rzeczywistość polega na tym, że ewangelizator, pastor, ksiądz świecki, wszystko jedno, wychodzi i głosi przesłanie ewangelizacyjne, wzywa do otwarcia się na Chrystusa i przyjęcia Go jako Pana i Zbawiciela. Ludzie wychodzą na środek, wypowiadają tą formułę i potem następuje nakładanie rąk i jakby potwierdzeniem tego aktu jest chrzest w duchu. Taka jest idea księdza Franciszka Blachnickiego dotycząca formacji oazowej. 3 stopnie oazy, a potem wejście we wspólnotę przymierza, taką charyzmatyczną, gdzie miały być właśnie chrzest w Duchu Świętym i posługa charyzmatami. Ruch oazowy, od razu zastrzegam, wycofał się z tej rzeczywistości, kiedy ksiądz Blachnicki wyjechał i już nie wrócił do Polski. I wycofał się z kontaktów ekumenicznych, ale ta pierwsza formacja tych 3 stopni została, nieco w konsekwencji na przykład w domowym kościele prowadzi do dość kiepskich poglądów. Mam tutaj, ja, przepraszam, zniknę na chwilę, drugą książkę, której autorem jest wtedy jeszcze ksiądz Andrzej Siemieniewski, teraz biskup, bardzo mocno związany z ruchem charyzmatycznym, z Odnową w Duchu Świętym, między sektą Odnową a herezją. Biblijna wiara a zarzuty fundamentalistów, jak narodzić się na nowo i zostać wolnym chrześcijaninem. Ksiądz Siemieniewski napisał tę książkę w połowie lat 90. Potem już chyba nawet był niezbyt zadowolony, że ona się ukazała, ponieważ tu on analizuje, co to znaczy narodzenie się na nowo w kontekście sakramentu chrztu. I jakby pokazuje, że ta wiara tych sekciarzy zielonoświątkowych no, jest po prostu wbrew tej rzeczywistości. Ta książka chyba jest trudno dostępna, no ale chcę powiedzieć, że takie wydawnictwo też było. Natomiast pan Rafał Piech, bo o nim mieliśmy mówić, mówi właśnie o tym, że Jezus jest Panem, czyli ta nazwa, ta symboliczna nazwa jego stowarzyszenia i ukryta nazwa partii politycznej, która jakby, czyli ta partia miała wprowadzać w życie to panowanie Jezusa, ale w tym wymiarze indywidualnym. I pan Rafał mówi, że to jest to samo, co królowanie Jezusa Chrystusa, królowanie czy panowanie to jest to samo i podaje tam w rozmowie z panem, odnosi się do encykliki Piusa XI Quas Primas o społecznym panowaniu Chrystusa. Otóż, panie Rafale, szanowni państwo, to nie jest to samo.
To nie jest to samo. Katolickie rozumienie roli panującej Chrystusa polega na jego królowaniu społecznym. Mam tutaj książkę, którą parę dni temu otrzymałem w prezencie od pani Izy z Jastrzębia Zdroju. Kodeks Akcji Katolickiej księdza Guerego z 1929 roku i tutaj cytat dotyczący królowania Jezusa Chrystusa. To jest bardzo ważne i potem to rozwinę. Jezus Chrystus króluje następnie w rodzinie, kiedy rodzina, mając u swych podstaw sakrament małżeństwa chrześcijańskiego, <clears throat> zachowuje w niczym nienaruszalny charakter <clears throat> instytucji świętej, kiedy w rodzinie autorytet ojcowski jest odbiciem ojcostwa boskiego, które jest źródłem i które jej daje swą nazwę, kiedy dzieci naśladują posłuszeństwo Jezusa młodzieniaszka, kiedy całe życie rodzinne przeniknięte jest świętością rodziny nazaretańskiej. Więc to jest królowanie Jezusa Chrystusa w rodzinie. Akt intronizacji Chrystusa Króla w rodzinach na tym polega. I za tym aktem idzie formacja, wychowanie, edukacja, kształtowanie relacji małżeńskiej, rola ojca i tak dalej, i tak dalej. A w społeczeństwie, jeszcze cytat, Jezus Chrystus króluje w społeczeństwie wtedy, kiedy ono, składając mu hołd najwyższy, uznaje, że od niego pochodzi władza i jej prawa, dzięki czemu władza posiada swe reguły, posłuszeństwo zaś charakter imperatywny i wielkość. Kiedy społeczeństwo przyznaje Kościołowi przywilej <clears throat> otrzymany od swojego założyciela, społeczności doskonałej, mistrzyni i kierowniczki innych społeczności. Kościół nie umniejsza władzy tych społeczności, z których każda jest prawowita w swym zakresie, ale dopełnia je, jak to czyni łaska w stosunku do natury. Zresztą współudział Kościoła sprawia, że społeczności te otrzymują potężną pomoc w osiąganiu celu swego ostatecznego, którym jest szczęście wieczne. I ułatwia im dzieło zapewnienia szczęścia swym członkom w sposób doczesny, w życiu doczesnym. To jest ten wymiar społecznego królowania Jezusa Chrystusa w społeczeństwach katolickich i należy podkreślić, że już nie ma takich społeczeństw. Nawet jest taka książka Oni jego zdetronizowali, arcybiskupa Marcela Lefebvre'a, o tym, że po Soborze Watykańskim II, i to z inicjatywy Watykanu, doszło do detronizacji panowania Chrystusa Króla jeszcze w tych paru państwach katolickich, które miały to zapisane w konstytucji. I cała istota intronizacji Chrystusa Króla, ja bym się bardzo cieszył, gdyby pan Rafał Piech i jego działania społeczne w wymiarze też politycznym miały właśnie taki charakter przywracania właściwego miejsca dla Chrystusa Króla, miały miejsce. Miały miejsce, żeby on jakby świadomie to wprowadzał w życie. Natomiast myślę, że to jest takie pomieszanie, łącznie z tym, że pan Rafał Piech no, identyfikuje się jako członek Wojowników Maryi, ruchu według niego niecharyzmatycznego, gdzie się nie nakłada rąk, no ale to jest po prostu złudzenie, które pan Rafał posiada na temat niecharyzmatyczności, nie nakładania rąk. Natomiast na temat niecharyzmatyczności mówiliśmy o tym, że tutaj nie decyduje przejawianie w wąskim zakresie na przykład modlitwy językami, ale inicjacja do pewnej rzeczywistości, gdzie akt przyjęcia Chrystusa jako Pana też ma duże znaczenie. Natomiast co z tym nakładaniem rąk? Z nakładaniem rąk w środowiskach charyzmatycznych jest tak jak z egzorcyzmami przez księży charyzmatyków, którzy posługują razem z grupami wstawienników, którzy mają te rozeznania tych duchów i tak dalej. Tam jest bardzo dużo w tej posłudze nieszczęść takich polegających na tym, że nie tyle się uwalnia kogoś od złych duchów, co się wręcz wmawia tą rzeczywistość i to prowadzi do czasami poważnych problemów psychologicznych czy duchowych.
Znaczy wmawia się, że człowiek jest opętany, tak?
Tak, tak. I tutaj liczne przykłady, ale nie chcę o tym mówić, bo to jest sfera prywatna. Jeżeli ktoś z Państwa chce się dzielić tym, to proszę o telefon, o maila.
Znaczy nie chce pan mówić o konkretnych przypadkach, tak?
O konkretnych przypadkach, tak, ale naprawdę to bardzo potrafi skomplikować życie. Modlitwa u księdza egzorcysty, charyzmatyka, czy w takiej grupie, gdzie on posługuje. Natomiast nakładanie rąk to jest akt biblijny. Święty Paweł mówi bodajże w liście do Tymoteusza, na nikogo rąk pośpiesznie nie nakładaj i nie bierz udziału w grzechach cudzych. To nakładanie rąk z jakichś powodów ma też wymiar taki emocjonalny, psychiczny. No powiedzmy dziecko jak się uderzy czy coś, mama czy tata położy ręce na to bolące miejsce, ból przechodzi, nie? Albo się jakby się uspokaja płacz dziecka. Nakładanie rąk jest częścią istotną błogosławieństwa Bożego
Właśnie o to chciałem zapytać. Nie?
i powinno być stosowane w tym zakresie, w którym Pan Bóg wyznaczył to błogosławieństwo, czyli papież błogosławi urbi et orbi, nie? I nakłada ręce na kardynałów, na biskupów. Biskup nakłada ręce na wyświęconych kapłanów. Ksiądz, który błogosławi na mszy świętej, wyciąga ręce i to też jest nałożenie rąk, chociaż nie fizyczne.
Nie no, tak jak u wojowników Maryi, że nałóżcie ręce na Rafała i wszyscy zrobili tak, prawda?
Wyciąga ręce. Tak, tak, tak.
Natomiast
I jeszcze jest jedna forma taka polecana przez Pana Boga, kiedy rodzice, zwłaszcza ojciec, nakłada ręce na swoje dzieci. I koniec. To jest cała ta przestrzeń Bożego autorytetu związanego z przekazem przez nałożenie rąk.
ja bym tutaj skorzystał z okazji i namawiał widzów, że jeżeli stykają się z kapłanem, to żeby go właśnie prosili o kapłańskie błogosławieństwo, bo ludzie o tym nie pamiętają, prawda?
Tak, tak, tak,
Witają się z kapłanem <laughs> przez podanie ręki, żegnają się przez podanie ręki, cześć, cześć.
tak.
I jakby nie pamiętają, że mają do czynienia z kapłanem i że kapłańskie błogosławieństwo to jest coś wielkiego.
Ponieważ te ręce zostały namaszczone przez biskupa mocą pochodzącą od Chrystusa.
Są konsekrowane.
Dlatego są konsekrowane. Dlatego kapłan udziela komunii, może dotykać ciała pańskiego. Bardzo proszę, jeżeli ktoś jeszcze nie jest przekonany, że świeccy szafarze to jest po prostu bluźnierstwo i rodzaj świętokradztwa. Nie chodźcie do takich ludzi, szafarzy świeckich, proszę, żeby zrezygnowali z tego, bo to jest uzurpacja. Dalej, błogosławieństwo kapłańskie na mszy należy przyjmować w postawie klęczącej, ponieważ ta postawa klęcząca jest uznaniem tego panowania Chrystusa. Jest jakby te formy takie modernistyczne robią wszystko, żeby nas okraść z łask, które poprzez to błogosławieństwo jest udzielane. Po czym rozpoznać charyzmatyka na mszy świętej takiej Novus Ordo? No po tym, że on wyciąga ręce, rozkłada ręce na Ojcze Nasz, nie?
Rozkłada ręce.
Albo udziela błogosławieństwo. Ja pamiętam taką sytuację, gdzie moi ówcześni przyjaciele bardzo się na mnie obruszyli, bo oni tam, muzycy takiego zespołu, i jeden z tych muzyków powiedział: Zawsze jak przyjeżdżamy koło twojego domu, a już byłem po tej drugiej stronie jakby krytyka charyzmatycznego, to wyciągamy ręce i ci błogosławimy. Ja mówię, wiesz, Robert, proszę cię, nie róbcie tego, bo ja tego nie potrzebuję, nie chcę tego. Więc to po prostu tego nie róbcie. Potrzebujemy błogosławieństwa kapłańskiego, potrzebujemy, aby biskup swojej diecezji błogosławił. Co więcej, w tym społecznym panowaniu Chrystusa Króla, czyli w państwie katolickim, według <coughs> Quas Primas, taką funkcję błogosławienia ma też król nad swoim państwem, prezydent nad swoim państwem, jeżeli jest katolikiem, bo pochodzi od Boga, tak.
Tylko władza królewska pochodzi od Boga i jest namaszczony przez biskupów.
Tak, także to zwracam się tutaj do pana Rafała Piecha, mam nadzieję, że on dotrze do tego, bo to nie jest jakikolwiek atak personalny, tylko kwestia pewnej świadomości. Ja też nie miałem tej świadomości, jak byłem charyzmatykiem. Jeszcze jeżeli chodzi o Medjugorie, no to w zasadzie pan Rafał Piech, jak w programie z panem opisywał Medjugorie, to zrobił to w typowy sposób dla ludzi zainfekowanych tym fałszywym objawieniem. Czyli tak, był kilka razy przez kilka dni i doświadczał tam rzeczy pozytywnych dla siebie w wymiarze duchowym. I to jest dla niego wyznacznik prawdy o tym objawieniu.
No i tego, że inni też wrócili
Tak, że inni też wrócili. Otóż to jest absurd.
pogłębieni. Nie?
Łącznie z tym, że ostatnio taki komunikat dotyczący mojej wypowiedzi w Jastrzębiu-Zdroju na temat Medjugorie, jedna z pań napisała coś takiego, że ten pan na pewno nie był w Medjugorie i ktoś, kto tam nie pojechał, nie powinien się wypowiadać w ogóle, bo to jest tak cudowne miejsce i tam ja byłam 7 razy i w następnym roku też pojadę, bo tam się ludzie nawracają, spowiadają, modlą i tak dalej. To jest tak jak takie klapki i po prostu nie widać. Na przykład czego nie widać? No tego, że biskup, jak on się nazywał? Biskup Ratko Perić, taki drugi biskup, który w latach 90. Odpowiadał za diecezję, w 1997 roku wydał taki komunikat, który zacytuję.
Na podstawie poważnych studiów dotyczących tej sprawy, czy Medjugorie, prowadzonych przez 30 naszych uczonych i 3 komisje w oparciu o moje pięcioletnie doświadczenie biskupa w diecezji, biorąc pod uwagę gorszące nieposłuszeństwo z tą sprawą dotyczących widzących Medjugorie, kłamstwa pojawiające się od czasu do czasu w ustach Gospy, niezwykłe powtórzenia orędzi, dziwny sposób, w jaki tak zwani kierownicy duchowi tak zwanych widzących prowadzą ich przez świat, czyniąc im propagandę oraz praktykę, że Gospa zjawia się na fiat, niech przybędzie, moje przekonanie, że w kwestii zjawień Medjugorie brzmi nie tylko nie stwierdza się nadprzyrodzoności, ale stwierdza się, że nie są nadprzyrodzone. Koniec, kropka. I teraz ta decyzja biskupa miejsca, biskupa ordynariusza powinna kończyć sprawę. Tym bardziej, że takich decyzji było co najmniej kilka na przestrzeni lat i poważnym zaniechaniem, zaniedbaniem ze strony Watykanu jest to, że cały czas jakby dopuszczał pewne tutaj niejasności i do tej pory tak się dzieje. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ biskup ordynariusz miejsca w ramach swoich święceń, swojego namaszczenia od Chrystusa ma władzę podejmowania takich decyzji na zasadzie, co zwiąże na ziemi, będzie związane w niebie. Koniec, kropka, panie Rafale Piech. Niech pan nigdy w życiu już nie jedzie do Medjugorie.
Znaczy, wie pan, ja się spotkałem z takim argumentem i to z ust samego ojca Rydzyka, jak ja rozmawiałem z nim o Medjugorie i pamiętam tą rozmowę od początku do końca i mówię do ojca, no ale ojcze biskup ordynariusz to odrzucił, nie?
Naprawdę. No tak.
A wtedy był czas, kiedy najgłośniejszym biskupem w Polsce był biskup Pieronek. Nie? I ojciec Rydzyk mi odpowiedział, no to jest, przecież to jest taki Pieronek, to co, Pieronka mamy się słuchać?
No tak.
Tylko Pieronek nie był ordynariuszem akurat.
No właśnie tego typu postawa świadczy o infekcji modernizmem i takim czymś, co się zmienia w mózgu, ale też w sercu, w doświadczeniu, co nas wyprowadza na manowce i co powoduje, że ten Kościół jest w coraz gorszym stanie, Kościół katolicki. Ostatnio słuchałem analizy ponadgodzinnej pewnego księdza, nieważne nazwisko, na temat orędzia Gospy na 2025 rok. To orędzie to jest taka banalizacja, powtarzane w kółko jedno i to samo, typu módlcie się, módlcie się, módlcie się, dobrze, że mnie słuchacie i jak się będziecie modlić, to będzie pokój na świecie.
Jakoś, i to jest już tam oficjalny tytuł Gospa Królowa Pokoju. Jakoś tak.
Podpisane, to orędzie.
I to jest specjalny kanał, który to promuje, nie będę go polecał Państwu.
Ale ten ksiądz to promował?
On tam występował na tym kanale i tam analizował to, jakie to ma ogromne znaczenie dla świata. No to ma takie znaczenie, że jest coraz więcej niepokojów i wojen w ostatnich latach, ponieważ z fałszywego objawienia nie może być długotrwałych i pozytywnych owoców, na przykład w formie pokoju. Im więcej parafii w Polsce będzie organizować pielgrzymki do Medjugorie, tym bardziej będzie zanikało życie duchowe w tych parafiach. Tym bardziej ludzie będą odchodzić od kościoła, a do Medjugorie będą jeździć ludzie po 7, po 11 razy, którzy tam doświadczają dopaminy w postaci cudowności i modlitw i chodzą tam do spowiedzi, nie mając świadomości tego, że bardzo jest możliwe, że te spowiedzi, nawet jeżeli są, no, są świętokradcze, ponieważ są bez zgody biskup ordynariuszy.
Ordynariuszy. Ale wie pan, to jest jeden problem, jedna tragedia naszych czasów, że bardzo dużo ludzi kojarzy wiarę z emocjami. No i teraz jadą do Medjugorie i tam są emocje.
No tak.
Jadą do Gietrzwałdu, tam nie ma emocji. Tam nie ma emocji, bo tam jest Matka Boża, tam jest wiara, tam jest głębia. Natomiast emocje bardzo łatwo wyzwolić, wystarczy pośledzić, co robi Hollywood. Prawda?
No tak.
I to jest taki Hollywood.
Na marginesie kilkanaście lat temu dwoje widzących, bodajże Wicka i Miriana, zostały zaproszone do Hollywood na konsultacje w sprawie obsady i scenariusza filmu dotyczącego Medjugorie i scenarzyści poprosili te dwie osoby, aby Gospa przyszła i wskazała, kto ma grać rolę w tym filmie. No i tak się stało. Tak się stało. Także to też jest no, taka chucpa po prostu, jedna wielka, która tam się dokonuje. Natomiast mówił Pan o emocjach. Te emocje są skoncentrowane na doświadczeniu. Na doświadczeniu mocy, cudowności, znaków.
No ale też proste takie przeżycie, że łzy lecą i no mam Dobrze się czuję, wspaniale się czuję, przeżywam coś.
Tak, przeżycie takie, tak, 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 tak. Tak, tak.
To przypomina, to są takie dobrze zrobione filmy hollywoodzkie, że pod koniec no, człowiek jest ogarnięty emocjami, niektórzy płaczą, prawda? Ale to jest tylko film, to jest tylko bajka, to jest tylko bajka, która jest tak skonstruowana, żeby emocje wywołać.
No tak. Także życząc dobrze panu Rafałowi Piechowi i jego działaniom, chociaż tam chyba są jakieś wewnętrzne problemy w tej strukturze, no to należy zwrócić uwagę, żeby może poszedł w kierunku akcji katolickiej, takiej bez infekcji modernistycznych, bo no, może powiem tak na koniec. Po II wojnie światowej był taki ruch w Stanach Zjednoczonych, który się nazywa Błękitna Armia, Blue Army. I to był ruch społeczny, oddolny, dotyczący rozkwitu tego przekazu objawień maryjnych z Fatimy, wezwania do pokuty, modlitwy różańcowej, nabożeństw pierwszosoborowych.
Czyli katolicki ruch.
Tak, katolicki ruch. Po wojnie, zaraz po II wojnie światowej, był taki rok, kiedy 100 tysięcy protestantów konwertowało na katolicyzm pod wpływem tego ruchu. On uległ takiej anihilacji w związku z Soborem Watykańskim II. Warto do tych rzeczy wracać.
Znaczy destrukcji.
Destrukcji, tak. Po prostu zanikł. Zresztą wtedy kilkadziesiąt tysięcy kapłanów odeszło i siostry zakonne i tak dalej. Warto wracać do tej, odeszło z kościoła, warto wracać do takiej integracji katolickiej w każdym wymiarze, poczynając od rodziny, od własnego życia, od mszy wszechczasów, od modlitwy różańcowej, od posłuszeństwa Matce Bożej w Gietrzwałdzie czy w Fatimie i odwrócenia się od gospel, bo to jest po prostu rzeczywistość coraz bardziej porażająca.
Odeszło z kościoła.
Tam coraz więcej osób też doświadcza po powrocie czy w trakcie rzeczy bardzo trudnych, psychicznych problemów małżeńskich, rodzinnych i tak dalej.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję państwu.
Proszę.